Co jest? Gdzie my jesteśmy? Witajcie w challenge'u tajemniczych przycisków. Co to za challenge? Dlaczego jesteśmy w klatkach? I dlaczego tu są kamery? Czy ktoś nas obserwuje? Zabierzcie nas stąd! No i po co te krzyki? Przed wami cała zabawa! Naciskaj przycisk, nie bój się! To prawda, przycisk wcale nie jest straszny, zwłaszcza że wylosowałaś pyszny napój ze Starbucksa. Zobaczcie, jaki wspaniały!
Yummy.
Z bitą śmietaną! Jillian, to wszystko jest twoje, baw się dobrze! Tylko nie zapomnij o oddychaniu i uważaj na włosy. A dla ozdoby czapeczka z delikatnej bitej śmietany. Bardzo ci pasuje. Jest smaczna, spróbuj. Ej, to moje! Wow! Pyszności. Jaka delikatna. Ciekawe, co się stanie, jeśli nacisnę ten przycisk. Co my tu mamy? Aha, karma dla kotów. Wszyscy je uwielbiamy. Ale ta paczka jest dla ciebie, Nancy. No, pachnie tak sobie. Pewnie jeszcze gorzej smakuje. Ojej, prawdziwy deszcz o smaku tuńczyka. No, Nancy chyba się nie spodobało. Cóż, może następnym razem jej się poszczęści. A teraz znowu kolej Jillian. Ciekawe, co czekają tym razem. Nacisnę ten przycisk. Sprawdźmy. O tak, to Coca-Cola. I to ile? Cała piramida. Ojej, Jillian! Uważaj! Kola spada na ciebie jak grad. Obyś tylko nie nabawiła się guza. Ostrożnie! Klaunie, zaraz oberwiesz. Ale za to możesz się cieszyć chłodną kolą. Co? Ja mam karmę dla kotów, a ona Coca-Colę?
Oh.
To niesprawiedliwe. Nancy, mamy nadzieję, że tym razem ci się poszczęści. O, to przecież blaster. Można nim zamrażać różne rzeczy. Spróbuj.
What?
Jest załadowany i gotowy do lodowego ataku. Tylko uważaj. Ojej! Ups! Wow, mrożona kola smakuje jeszcze lepiej. Niczym lody. Jillian, daj mi spróbować. To ja zamroziłam ci kolę. Nie dasz? No to patrz. Moja broń zamieni cię w lodowy posąg.
Ha, i co? Teraz możemy udekorować tobą zimowy park. A póki Jillian jest rzeźbą z lodu, zobaczmy, co będzie dalej. O, kakao Nesquik. Jakie pachnące i gorące. W sam raz, by roztopić naszą królową śniegu Jillian. Patrzcie! Udało się! Przyjemny czekoladowy prysznic. Co może być lepszego? Ale dobrze. Kurczę. Nancy, twój blaster już się rozładował. Nie możesz niczego zamrozić. Jillian, naciskaj na guzik. Tu jest tak ciekawie. Za każdym razem nowa niespodzianka. Co się teraz wydarzy? Wow, to szpiegowskie okulary. Mają je tylko prawdziwi szpiedzy. Pożyczymy je na chwilę. Czego się nie robi dla challenge'u? Łap, Jillian. Wyglądają rewelacyjnie. Baw się dobrze. Tylko uważaj. To cenny przedmiot. Wow, jakbym była w grze komputerowej. Co to? Jakieś podpowiedzi? Nacisnę ten uśmiechnięty przycisk. Myślę, że trafię na coś wspaniałego. Masz rację, Jillian. To wielkie wiadro słodkiego karmelowego popcornu. I jest całe twoje. Pyszne i chrupiące. Masz teraz zajęcie. Uporaj się z tą całą górą popcornu. Nie jest to łatwe zadanie, ale dasz radę. Kurczę, wow! Ale pyszności! Chcę jeszcze. Nacisnę jakiś guzik. Niech będzie różowy. Sprawdźmy, co dostałaś. Ojej, wielka torba kolorowych Skittlesów. Wiem, że je bardzo lubisz. Ech, szkoda, że w życiu pada deszcz ze zwykłej wody, a nie z kolorowych Skittlesów. Ale super! Zgadzam się. Okej, a co kryje się pod tym przyciskiem? Czekamy z niecierpliwością. Wow, to gigantyczna paczka delikatnych marshmallows. Są przepyszne. Jillian, jesteś taką szczęściarą. Po prostu toniesz w słodyczach. Każdy chciałby być na twoim miejscu. Ciesz się. O tak, ale pyszne pianki. Mniam, mniam. Mogłabym jeść je wiecznie. Ej, a może podpowiesz mi, który guzik powinnam wybrać, żeby też dostać coś smacznego? Tak, naciskaj zielony. Dziękuję. Ciekawe, co tam jest.
Nie chcę cię martwić, Nancy, ale dostałaś rybę z puszki. Co za zapach! Och, fu. Cóż, może będzie ci smakować. Każdy ma inny gust. Niektórzy lubią coś na słono. Ups, ale ty chyba nie lubisz, co? Cóż poradzić, takie są zasady naszego challenge'u. Może trafić się wszystko. Jillian, oszukałaś mnie. Pożycz mi swoje okulary szpiegowskie. Ciekawe, co można przez nie zobaczyć.
Oh.
Ojej, są podpowiedzi i guzik do wyjścia. No w końcu na wolności. Ojej, co się dzieje? Pomocy! Przepaść! Co mam robić? Uff, było blisko. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Jillian, twoja kolej. Wybierz przycisk, ale koniec z podpowiedziami. Okulary przepadły. Ciekawe, co będzie. Ojej, Nutella! Jaka słodka! Czy może być coś lepszego niż wodospad z czekolady i orzechów laskowych? Gęsta, delikatna masa idealnie łączy się z puszystymi piankami marshmallows. Próbuj, Jillian.
Oh my God!
Jak? Chyba ci smakuje. Wydaje mi się, że wystarczy. No i co powiesz? Znowu jej się poszczęściło. Spróbuję czerwony. Ojej! Słodkie fasolki Jelly Belly. No wow, ale jest pewien haczyk. Te cukierki są dostępne we wszystkich smakach. Nie dowiesz się, jaki się trafi, dopóki nie spróbujesz. No i co? Jaki ci się trafił? Ojej, ile cukierków! Wyglądają dosyć ciekawie. Spróbuję. No i co, Nancy, opowiadaj. Ojej, to magiczny cukierek. Jesteś teraz niewidzialna. Nancy, gdzie się ukrywasz? Ej! Poszła sobie i nic mi nie powiedziała? Nancy, gdzie się ukrywasz? Nikt mnie nie widzi, ale super! O! Mój nos! Aj! Zaraz oberwiesz! Widzę cię! Czekaj, idę po ciebie! Gdzie jesteś? Wychodź! No dalej! Co to jest? Klucz od klatki. Hurra, jestem wolna! Teraz ty, Jillian. Chodź, chodź. Spadajmy stąd. Żegnaj, wredny klaunie. Pa, pa.
Jill, co ty jesz? To surowe ziemniaki. Dobrze, chcę frytki. Frytki są tak banalne, że na pewno każdy sobie z nimi poradzi. Oczywiście. Zaczynam. Bierzemy olej i wlewamy na patelnię. Im więcej, tym lepiej. A teraz wsypujemy gotowe fryteczki i czekamy, aż się usmażą. O nie! Olej atakuje! Już, już, babcia spieszy z pomocą, trzeba to szybko ugasić. Przepraszam, Jill, piana i w ciebie trafiła. Nie martw się, zaraz to wytrę. Babciu, nie trzeba, zrobię to sama. A co tam z moimi frytkami? O nie, są całe w pianie, w dodatku się przepaliły. Muszę coś wymyślić. No właśnie, zawsze mam w kieszeni KitKata. Właśnie jego potrzebuję. Jak się go połamie na paluszki, to wyglądają jak prawdziwe frytki. Tylko z czekolady. Widzicie? Przekładam do opakowania i kładę na talerzyku. Oczywiście dodam też sosu. Myślę, że czekoladowy syrop będzie idealnie pasować. No i jak wam się podoba przepis mojego autorstwa?
No.
Mrożone frytki nie nadają się dla profesjonalistów. Potrzebujemy zwykłych ziemniaków. Lekkim ruchem ręki obieramy je z niechcianej skórki. Pozostaje nam tylko to profesjonalnie pokroić. Oczywiście klasyczne frytki są zbyt banalne. Dlatego skorzystam ze starego chińskiego przepisu. Wkładamy ziemniaki między pałeczki i kroimy, ale nie do końca. Wszystko nabijamy na szpikulec. A teraz musimy to włożyć do piekarnika i zapiec. To bardzo fajne. Ja też postanowiłam zrobić jakiś oryginalny przepis. Moje ziemniaki są już ugotowane. Teraz muszę je rozgnieść w pire. A tak w ogóle ten przepis został mi przekazany przez moją mamę. Jej przekazała go babcia, a babci prababcia, no i tak dalej. Teraz trzeba to wszystko posolić. Dodać troszkę mąki. No i dokładnie wymieszać. Mam wspaniałe ciasto ziemniaczane. Teraz kładę je na macie i dobrze rozwałkuję. Cienko, cienko. Teraz wycinamy kółka za pomocą mojego ulubionego kubka. Idealnie równe kółeczka. Wycinamy w nich buźkę z uśmiechem. Tak, żeby moja wnuczka nigdy nie była smutna. Teraz wszystko wstawiamy do piekarnika.
Włączamy i czekamy. A moje wspaniałe frytki są już gotowe. Co za zapach. Cudowny. Ale nie mogę ich zostawić bez sosu, więc zrobię domowy ketchup. Przecinam pomidora i wrzucam do blendera. Włączam i bez litości mielę wszystko na przecier pomidorowy. Doskonale. Wlewam wszystko do miseczki. Dodaję listek pietruszki i można podawać. Jak apetycznie, szefowo, a co wyszło babci? Jill, nie wolno ci ugryźć nawet kawałka, zabieraj swój ciekawski nos. Jako sosu użyję zwykłego keczupu. Tylko spójrzcie, jakie piękne fryzurki zrobiłam tym słodziakom. Dobrze, to przejdźmy do degustacji. Ale zabawne! Zaraz spróbuję. Jakie pyszne! Super! Babciu, jesteś niesamowita! Idziemy dalej. O rany! Ale fajne frytki! Spróbujmy ich z tym sosem. Wow, to KitKat z syropem czekoladowym. Ekstra! A co przygotowała szefowa kuchni? Pierwszy raz coś takiego widzę. Smakuje jakoś tak banalnie. A to chyba sos. Spróbuję. Zwykły przecier pomidorowy? Bez szału. Wygrywa babcia. Poważnie? Ja? Ale się cieszę. Uściskajmy się, moje kochane. Jestem taka szczęśliwa. Ciekawe, na co tym razem ma ochotę Monika. Tym razem chcę kanapkę. Zrozumiałyście? No to zaczynajcie gotować. Zaczynam. Kiedy byłam mała, wygrałam lokalne mistrzostwa w robieniu kanapek w minutę. Zrobiłam 154 kanapki. Całe miasto je potem jadło. Oj, o matko! Chcecie, żebym osiwiała przez te wasze dziwne wynalazki? Dziękuję. Wracamy do gotowania. Zrobię kanapkę z masłem orzechowym. I oczywiście moim firmowym dżemem truskawkowym. Mała Monika wyjada łyżkami mój dżemik. A w nocy je krem orzechowy. Dlatego na pewno posmakuje jej moja kanapka. Muszę ją tylko przekroić na pół, tak żeby było wygodnie ją jeść.
Gotowe. To jest takie apetyczne, że sama bym to zjadła. Dobra, dobra, wszystko dla Moniki, jak zwykle. Dobrze, teraz ja też zrobię dla niej kanapkę. To arcydzieło powinno wygrać. To będzie klasyczna kanapka z szynką i serem. Im wyżej, tym lepiej. A teraz potrzebujemy sporo majonezu, tak żeby nie było za sucho. Wspaniale! A teraz potrzebujemy panierki. Zrobię je z moich ulubionych chipsów Cheetos. Kruszymy je i posypujemy nimi kanapkę. Myślicie, że to wszystko? Wcale nie! Teraz musimy porządnie usmażyć kanapkę na oleju, tak żeby ser rozciągał się aż do Chin. Kładziemy na patelnię i smażymy z każdej strony. I moja odlotowa kanapka jest gotowa. Mam nadzieję, że Monika to doceni. Cudownie, Jill, brawo! Co się tak patrzycie? Już dawno zaczęłam robić swoją kanapkę. Ale wasz sklepowy chleb to ohyda. Więc robię własny, który będzie nie tylko pyszny, ale i niesamowicie piękny. Pewnego dnia Monika powiedziała mi w tajemnicy, że uwielbia wszystko, co tęczowe, więc postanowiłam zrobić tęczowe tosty dla naszej dziewczynki. Przecież zasługuje na to, co najlepsze. Pozostało tylko to wszystko upiec. Dobrze, że mam super mocny piekarnik, który robi wszystko w sekundę. Ale pięknie pachnie! Szefowo, zrobiłaś jakieś arcydzieło. Dziękuję, babciu. Ale to jeszcze nie wszystko. Kroimy chleb na tosty. I szykujemy dodatki. Zdecydowanie potrzebuję dużo tęczowego sera. Został zrobiony specjalnie dla mnie, pochodzi z pól, na których pasą się jednorożce. Posypuję nim nasze tosty. I można podawać. Smacznego. Wow! Jak różne są wszystkie kanapki! Ta jest taka ogromna. Wygląda tak jaskrawo i apetycznie. Jest taka pyszna. A co ma w środku? Ser i szynka? Uwielbiam. Palce lizać. Lecimy dalej. Wygląda zwyczajnie, ale na pewno jest pyszne. O tak! Poznaję smak babcinego dżemu. A co my tu mamy? Pierwszy raz widzę takie tosty. Ale super! Tęczowe! Spróbuję. Wyglądają ekstra, smakują nieźle. Dobrze. Tym razem wygrywa moja siostra i jej ogromna kanapka. Jest obłędnie pyszna. O tak, jestem najlepsza!
Nie chcę wam przeszkadzać, ale Monika kończy rysunek. Pokaż, co chcesz. O, jajka! Szefowa czuje się w tym pewnie. Babcia smaży je każdego ranka, a siostra też coś wymyśli. Jill, my nie mamy malować jajek, mamy je smażyć. Tak, tak, babciu, wiem. Ale nie chcę rozbijać tego maleństwa. Przepraszam, przyjacielu. Posprzątam ślady po zbrodni, bo Monika nie będzie mogła zjeść jajek. Ochyda! Podkręcamy temperaturę i czekamy. Z tą skorupą to trzeba pracować ostrożniej. Dobrze, zaraz babcia pokaże ci coś ciekawszego. Potrzebujemy słodkiej żółtej papryki. Najpierw ją czyszczę. A teraz kroję w takie oto krążki. Świetnie. Teraz wrzucamy je na patelnię. A to można zjeść. Włączamy płytę grzewczą. Wlewamy troszkę oleju. I kładziemy paprykę. Teraz bierzemy jajko. Ojej, Jill, wszystkie jajka pomalowałaś. Dobrze, rozbijemy jajko prosto do papryki. Czekamy, aż się usmaży. Tylko spójrzcie, to danie przypomina mi kwiatki. Kładziemy wszystko na talerzu i gotowe. A teraz do pracy bierze się profesjonalistka. Muszę wziąć kilka jajek i rozbić je do miski. 3 wystarczą. Teraz będę potrzebować mojego nowego gadżetu kuchennego, aby bezpiecznie usunąć żółtko i zostawić białko w misce. Co, Jill, chcesz się pobawić? Proszę bardzo. Ale fajna rybka! Jest taka zabawna. Patrzcie, zaraz mnie zje. Jak niewiele potrzeba dziecku do szczęścia. Ja z kolei potrzebuję dobrego miksera, żeby ubić białka na pianę. O tak, idealna konsystencja. A teraz kładę wszystko na pergaminie.
Yes.
I wstawiam do piekarnika, aż się upiecze. To zajmie niedużo czasu. Jill, chcesz, żebym ci coś pokazała? Nie ma mowy, tego króliczka ci nie dam. Będę go potrzebować, żeby zrobić jajka w kształcie króliczków. To będzie niesamowicie piękne i pyszne. Wlewamy białka i nie zapominamy o żółtkach. Będą z nich świetne oczy. Teraz musimy wszystko usmażyć. Czuję spaleniznę. Jill! O kurczę, zapomniałam o jajkach. Wszystko się spaliło.
Mam pomysł, chwileczkę. Mogę zrobić jogurtowe jajka sadzone. Tak jak w TikToku. O nie, dzisiaj nie będzie cukierków. Nie szkodzi, zaczynamy. Muszę ostrożnie umieścić jogurt na talerzu, robiąc kształt jajka. Teraz potrzebuję brzoskwini ze słoika. Poczekaj, kochanie, daj ja to lepiej zrobię. Ola Boga, ten słoik nie jest taki łatwy do odkręcenia. Nawet szefowa nie może tego otworzyć. Oj! O rany! Co to jest? Ciekawe, chcę tego spróbować. Pachnie fajnie. Dzięki, sis. To moje, zabieram. Ale chciałam tego spróbować. Widzicie, Monice udało się otworzyć słoik, a wy mówicie, że to tylko dziecko. Dobrze, biorę połowę brzoskwini. Widzicie? Nie da się tego odróżnić od jajka. A ja potrzebuję czegoś zielonego, żeby zrobić na talerzu trawkę, na której będzie króliczek. Wyciągam białko z piekarnika i kładę na talerzyku. A żeby jeszcze bardziej przypominał słoneczko, na środek dodam żółtko. Idealnie, wszystko gotowe. Zaraz ocenię wasze jajka. Czekałam na nie tak długo. Tu przyda mi się widelec i nóż. Zacznę od jajek babci. Wyglądają tak sobie. I smakują tak samo. Dziękuję, babciu. Ale mi miło. O rany, a co to jest? To nie wygląda jak jajko. Super! Podoba mi się. A co my tu mamy? Jogurt? Super! No i ostatnie danie od szefowej. Wow, ale ładne! Tu jest cały obrazek. Próbuję. Jakie dobre! Co to jest? Chmurka z jajek? Ale to pyszne! Ekstra! Szefowa kuchni wygrywa. No w końcu mój talent został doceniony. Dzięki wszystkim! Najadłam się!